Co u Ciebie teraz słychać? Grasz w Rodzince, grasz w M jak Miłość, czy jeszcze jakieś plany zawodowe?
U mnie się mnóstwo dzieje. Przede wszystkim pojawił się film Ballerina, film animowany, w którym użyczyłam swojego głosu i to było dla mnie zupełnie nowe doświadczenie. Oprócz tego niebawem też pojawi się jeszcze jedna produkcja, a nawet więcej niż jedna, z moim głosowym udziałem, więc bardzo, bardzo się z tego cieszę. Oprócz tego historie teatralne wracają, mianowicie robimy taki spektakl Klatka dla ptaków. Widzowie pewnie znają dobrze film. I już niebawem się pojawi w Warszawie. Oprócz tego premiera Calineczki na nowo, ponieważ już raz byłam Calineczką i to w zasadzie ten sam spektakl, choć zupełnie inny, ponieważ z nową muzyką i nową aranżacją. I pojawi się na deskach Teatru Palladium już 19 marca, także wszystkich młodych widzów zapraszamy, ale dorosłych też, bo na pewno się nie będą nudzić z nami. No i co, rodzinka.pl i M jak Miłość też się pojawia. W M jak Miłość dużo się będzie działo ciekawych rzeczy. W M jak Miłość też pojawi się dużo ciekawych rzeczy, więc no, po prostu zachęcam do tego, żeby śledzić tam te moje zmagania. Staram się tym dzielić, tymi najważniejszymi przeżyciami na Facebooku, Instagramie.
Mnóstwo nowych rzeczy, to zdradźmy może fanom, co takiego się wydarzy u twojej bohaterki.
No i właśnie tutaj nie chciałabym zdradzać, ale będzie się działo.
Oglądać mają wszyscy.
Tak, macie oglądać.